Siemaneczko, z tej strony Milosek, witam Was w dzisiejszym odcinku, gdzie powiem Wam krótką informację o tym, że teraz są zgłoszenia do Sajmona, do Chowanego i w ogóle do czegokolwiek, co tam będziemy robić, jakieś 1 versus 1, wszystkie bitwy. Będzie to na kreatywnym lub na placu zabaw, więc co, ja Wam powiem tyle, żebyście napisali w komentarzu swój nick i to, czy zostawiliście subskrypcję i lajka pod tym filmem. Tak szybko jeszcze z ogłoszeń, teraz live będą, już powinny wrócić do normy, miałem tak naprawdę teraz nie mogłem ich nagrywać ze względu na to, że urodził mi się brat, więc co, to było na tyle w tym odcinku, więc siema.